Hej, hej, hej wszystkim, z tej strony Dominika z Karty Wstępu. Zapraszam Was na krótki filmik o A T C, którego tematem było marzenie. Wymianka była w Craftvenie, udało mi się w tym miesiącu na nią zapisać i moja para wymiankowa na pewno dostanie bardzo, bardzo fajny i ciekawy projekt. Jestem z niego mega zadowolona, ponieważ jest w morskim klimacie, idealnie wpisuje się w moje marzenie, którym jest, słuchajcie, spacerować po brzegu morza. E, kolekcja Stamperii wydała mi się do tego tematu wprost idealna. E, długo już mam ten bloczek, e, już co nieco jest z niego powycinane i nawet, e, nie mogliście zobaczyć okładki, ale na pewno widzicie to, że on jest po prostu przepiękny. <laughs> Do tego stopnia, że wykorzystałam, e, tło deseczek z innego bloczku papierów po to, żeby nie musieć wycinać, e, z tamtego. Mam jeszcze pomysł na, e, pewną pracę z, tam, z tamtą kartą. Tak więc, e, zobaczcie, pokazuję Wam tutaj powycinane już elementy właśnie z okładki. No cóż, są one przepiękne. To są, e, i foki, i wieloryby, i nawet żółwie, i delfinek. Wszystko jest pięknie przeplatane kompozycjami kwiatowymi i do tego jeszcze mam takie elementy z Kika. E, kupiłam je w Kiku. E, to są elementy takie jakby drewniane. Oczywiście na samym początku przyklejam sobie wszystkie karteczki, które są docięte idealnie do rozmiaru A T C. Bardzo mi zależy na tym, żeby cała praca, nawet taka maleńka jak A T C, była schludna i dopracowana i maksymalnie perfekcyjnie zrobiona. Dlatego zaprojektowałam sobie takie karteczki, które, na których już jest napisana, mm, cała nazwa, moje imię, nazwisko, ilość, e, egzemplarzy, które zrobiłam, no i oczywiście dane, e, takie jakby kontaktowe. Tutaj akurat jest moja strona i moje logo firmowe.
No i, e, jakby żeby jeszcze tak, e, ładnie pod, na, dodać kolorku takiego jakby starego drewna, tuszuję sobie krawędzie A T C tuszem Distress. Forma A T C jest dosyć płaska, mm, ale jak wiecie już dobrze, ja bardzo lubię taki efekt troszkę trójwymiarowy, dlatego kładę ile mogę, ile, mm, jakby pozwala mi na to, e, karta, e, jakichś elementów. I tutaj właśnie postanowiłam, że użyję sobie taki border z koronki. No i pod spód, y, jeszcze wpadłam na pomysł, żeby sobie wziąć starą książkę i wydrzeć kilka stron. Znaczy w zasadzie jedną stronę i podrzeć ją po prostu na kilka, e, części. I jeszcze ją umieszczę pod tą koronkę. Wszystko przyklejam sobie na Clay Magic, bo akurat żel medium mi się skończyło, więc musiałam się poratować Magiciem. Mam nadzieję, że jednak wszystko będzie się trzymało. Do tej pory ten klej mnie nie zawiódł, więc, e, trzymam za niego kciuki. Obcinam sobie nadmiar tych kartek, żeby już właśnie ich nie obrywać, bo jak zobaczycie później przykleję sobie jeszcze koronkę, no i ona będzie tak, e, nadawała taki nierównomierny kształt. To znaczy po prostu będzie niedocinana, e, przy krawędziach.
Zabieram się teraz za budowanie kompozycji i do tego celu wykorzystuję elementy drewniane w bardzo fajnych, e, rozmiarach. Nie są ani za duże, ani za małe. Powiedziałabym nawet, że idealne do tej maleńkiej formy A T C. Wykorzystuję również wcześniej powycinane elementy z stamperii, z bloczka. I tutaj do tego celu wykorzystuję orkę, e, wieloryby, no i kwiatuszki, muszelki. Wszystko, co jakby wpasowuje mi się w kompozycję, dokładam. Przymierzam sobie, co mi będzie pasowało, co nie będzie pasowało, dokładam, odkładam, tak aby wizualnie mi wszystko pięknie grało.
Całość uzupełniam muszelkami, które kiedyś przez lata kolekcjonowałam i przewoziłam z nadmorza. Teraz do moich prac, które bardzo, bardzo uwielbiam robić w morskich klimatach, są wręcz idealne i bardzo, bardzo jestem zadowolona, że taką kolekcję wspaniałą już stworzyłam. Mam nadzieję, że moja para wymiankowa będzie z tego powodu szczęśliwa. Tym bardziej, że też mieszka niedaleko morza. Jak wiecie, ja mieszkam w połowie Polski, do morza mam dość daleko, ale nie aż tak daleko. Niestety właśnie ostatnio sprawy osobiste i brak wolnego czasu nie pozwala mi na to, żeby wybrać się nad to morze chociaż na kilka dni. Ale naprawdę głęboko wierzę w to, że niedługo się z morzem spotkamy i będę mogła zrealizować to wspaniałe marzenie, którym jest właśnie spacer o wschodzie słońca brzegiem Bałtyku w mojej ukochanej miejscowości. Rozpalam po prostu tą wizję w głowie i nie mogę doczekać się, kiedy to marzenie się w końcu spełni. Tak więc, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną, że obejrzeliście ten tutorial. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie jakiś komentarz koniecznie pod tym filmem, żebym widziała Wasze reakcje. A tymczasem życzę Wam wspaniałego dnia, cudownego, słonecznego i cóż, spełniajcie swoje marzenia, bo to, co się dzieje właśnie podczas ich spełniania i kiedy one już się spełnią, to jest po prostu magia. Tak więc każdemu życzę, spełniajcie swoje marzenia i trzymajcie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!